No witajcie, obiecałem Wam, że pokażę, jak, w jaki sposób dobrze uszczelnić połączenia. Jeżeli chodzi, no to akurat to mam do pneumatyki, ale do gazu też się nadaje. Bynajmniej nie widzę, żeby z jakiegoś powodu, żeby to miało nie, nie działać także w gazie L P G. I słuchajcie, no, no, no tak jak wiecie, robiłem projekt, żeby opróżnić butlę gazową i, i, i po podłączeniu wszystkiego okazało się, że, yy, że były nieszczelności, tak? I ten gaz gdzieś tam uciekał. Smarowałem specjalnym środkiem i robiły się bąble, tak? Było czuć w całym pomieszczeniu gazem. I stwierdziłem, że żaden teflon ta, o takiej rolce, nawet nie mam teflonu, ale, ale jeszcze opakowanie mi zostało, tak? Żaden teflon nie uszczelni tak, jak, jak konopie jednak, co, no stary, dobry, sprawdzony sposób. Mój tata do tej pory ich używa i powiem wam, że jak się to dobrze robi, to nie ma lepszego uszczelnienia jak konopie. <clears throat> I słuchajcie, chciałem wam powiedzieć, jak to zrobić, ponieważ te gwinty są dość małe i, i to będzie słabo widać na kamerze. To postanowiłem, że wezmę sobie troszkę większy, po to, żeby wam pokazać, jak to prawidłowo zrobić. I teraz tak. <clears throat> Mam pewien problem, bo nie mam jak ustawić mojej kamery, a w sumie kamery telefonu. Bo przecież nie jestem jakimś tam zawodowym youtuberem, tylko, tylko, tylko pokazuję wam coś, bo, bo, bo ja się uczę na YouTubie wielu rzeczy, więc myślę, że jestem zobowiązany do tego, żeby pokazać innym użytkownikom YouTube'a, jak wykonać rzeczy, które ja potrafię. Dobra. Mam nadzieję, że to się będzie trzymać. <clears throat> I słuchajcie, troszkę może za mało tej, tej konopi mam urwanej, ale zasada jest taka. Jeżeli naprawdę chcemy zrobić dobry, dobre, dobrą rzecz, do, dobrze to yy, dobrze uszczelnić, w większości przypadków nie trzeba tego robić, ale jak są jakieś problemy, to trzeba tutaj ponacinać sobie jakieś żeberka. Mój tata bierze piłę, piłkę taką malutką do, do, do metalu i on ją po prostu takie zadziorki małe robi, tak? Dlaczego? Po to, że przykładając konopie, one się zahaczą i będą bardzo mocno trzymały się gwintu. Może się zdarzyć tak, że jak ja nawinę konopie i będę nakręcał, to konopie razem z... będą się ślizgały po tym gwincie i wiadomo, że wtedy uszczelnienie jest liche. No ale <clears throat> wracając do, do, do naszej nauki. Najlepiej jest przyłożyć sobie tak na wprost. O, w ten sposób. Tutaj mały kawałeczek zostawić. Tak na, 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 na szerokość kciuka. O, i w ten sposób przyłożyć, tak? Ja teraz przyłapę ten ten kawałek konopi i zacznę nawijać tak jak jest, tak jakbym wkręcał tą śrubę, tak? Jak, czyli tak, od tej strony i coraz bardziej, coraz głębiej nawijam, nawijam, mocno ściskając. I już po drugim, trzecim obrocie, kiedy już tutaj na początku już jest ta konopia się ścis-, ścisnęła, zobaczcie, tutaj widzicie, nie mogę już jej wyjąć, bo ona już jest przyciśnięta. Łączę te dwa elementy i dalej nawijam. Do samego końca gwintu. Jak nie będzie do końca gwintu, to trudno, nie, nie musi być, tak? Ale im dalej, tym lepiej. A jak nam zostaje końcówka, to wracamy do początku. Dlaczego ja tak robię? Dlatego, że jeżeli ja teraz ten gwint wkręcę, o tak, no akurat tutaj mam inny otwór, tak? I to jest akurat trzy czwarte cala, ale tutaj na przykład mam półcalówkę, tak? To on już zostaje przyciśnięty na początku ta konopia. Widzicie, że ten gwint kręci się w tą samą stronę? Czyli nie ma możliwości, tak jak ja kręciłem konopię, tak samo teraz się gwint wkręca. Czyli ona się nie przesuwa. Ja nie rozwiązuję tej konopi, jak wkręcam śrubę, tak? Tylko ją dociskam. Inaczej będzie przy gazie. Jeżeli ktoś ma lewo, le, tam jest lewy gwint, to trzeba w drugą stronę nakręcać. <clears throat> Co jeszcze Wam mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o takie techniczne aspekty? Dobrze jest sobie jeden albo dwa ząbki tutaj zostawić, albo mniejszą ilość nawinąć konopi, albo w ogóle bez konopi. Dlaczego? Bo jeżeli jest duż, gruba warstwa konopi, to ciężko jest nałożyć, trafić w gwint, a to, bo się krzywo nakręci. Yy, wiadomo, ciężko jest zacząć wkręcać w gwint, prawda? Więc jeżeli mam tutaj dwa oczka zostawione, to ja na początku wkręca się bardzo, mi się bardzo łatwo wkręca na początku. No tak, o, pochwaliłem się. O, dobra, wkręca się bardzo łatwo. I już wiem, że gwint dobrze jest osadzony na, na sobie, tak? I teraz jak ja już będę dokręcał, to elegancko głęboko wchodzi. Tak, że tam już będzie siła taka, że ja już praktycznie biorę kluczem, dokręcam i nic się nie dzieje. Jeszcze jedna rzecz. Widzicie, są takie krzaczki tutaj, tak? One gdzieś mi tutaj wychodzą, wystają. Jakbyśmy zmoczyli tą konopię i ją teraz docisnęli, to już przestaną wychodzić nam te włosia, tak? I na przykład mój tata uważał, że zawsze najlep-, najlepszym, najlepiej lepi to ślina, tak? Ja jakoś nie mam przekonania, wolę do, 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 do szklanki wody włożyć. No, mój tata jest hydraulikiem, a ja jestem amatorem, więc no on pewnie wie lepiej, no ale... I wtedy bez problemu i to będzie wtedy ładny gwint, ta, także ta konopia się będzie bardzo mocno trzymać, że, że w sumie nie ma, nie ma możliwości, że się od, odkrę-, rozkręciła, tak? Nam w jakiś sposób, tak? Że nam wyjdzie bokiem, że się gdzieś coś zahaczy i tak dalej.
Nie wiem, no mam nadzieję, że to dobrze wyjaśniłem. Trochę, wiecie, nie jestem specjalistą, trochę się może jąkam, może trochę mm, mówię nie, nie, bardzo niezrozumiale, tak? Takim niefachowym językiem. A z drugiej strony chcę jak najwięcej pokazać, żeby, żeby was, amatorów, mam nadzieję, że amatorzy to oglądają, bo profesjonaliści to, to mnie pewnie wyśmieją w niektórych kwestiach, ale, ale amatorów do amatorskiego rozwiązania jest bardzo dobre takie uszczelnienie. No, słuchajcie, no, samo to, że gaz uszczelniłem i, i za pierwszym razem jest idealnie, tak, że ani, ani bąbelek nie wyjdzie, więc myślę, że kilka razy zwinąć na próbę, za którymś razem już się wszystko uda, tak? Jak za pierwszym razem się nie uda, to za drugim razem już się powinno udać. Ćwiczenie czyni mistrza, ćwiczcie, za każdym razem wam wychodzi coraz lepiej, coraz łatwiej. Tyle. Pozdrawiam, do, do usłyszenia.